Dalmatyńczyk. Jaki jest pies w kropki? Psy znane głównie z tego, że były bohaterami filmów, seriali sto jeden Dalmatyńczyków oraz z tego, że są uważane za najlepsze psy strażackie. Ale jakie w rzeczywistości są psy w kropki? Może zacznijmy od wielkości, ponieważ to pies całkiem duży. Samiczki to pięćdziesiąt cztery do pięćdziesięciu sześciu centymetrów i dwadzieścia do dwudziestu dziewięciu kilogramów. Samce są większe, pięćdziesiąt sześć do sześćdziesięciu jeden centymetrów i dwadzieścia do trzydziestu dwóch kilogramów. Czyli pies duży i chociaż może się wydawać, że taki raczej szczupły, smukły, to jednak też pies raczej ciężki. Ale oczywiście wielkość psa nie mówi nic o jego charakterze i zachowaniu. A charakter i zachowanie dalmatyńczyków są bardzo ciekawe i troszkę odbiegają od tego, co możemy sobie wyobrażać, kiedy spojrzymy na nie przez pryzmat bajek, jakie oglądaliśmy. Po pierwsze, to prawdziwy wulkan energii. Pies, który zaskakuje wiele osób swoim temperamentem, pies bardzo wymagający, jeśli chodzi o potrzebę ruchu. To pies, który musi mieć ten ruch zapewniony, ponieważ znudzony, niewybiegany dalmatyńczyk to pies mogący sprawiać duże problemy. Jak często powtarzam, taki znudzony pies oczywiście znajdzie jakiś sposób, żeby się nie nudzić, znajdzie sobie jakąś rozrywkę i bardzo często ta rozrywka, no niestety nie będzie nam odpowiadała. Więc dalmatyńczyk to pies, który musi mieć zapewnioną dużą ilość ruchu. To pies tylko dla ludzi aktywnych. Jednak trzeba pamiętać, że o ile często pamiętamy, że na przykład owczarek niemiecki, Doberman to psy aktywne, to niestety wybierając dalmatyńczyka zapominamy, że ten pies jest równie aktywny jak one, no i ta potrzeba ruchu jest na wysokim poziomie. Dalmatyńczyki to też psy, które bardzo mocno wiążą się ze swoimi opiekunami. Mocniej niż większość psów, niż większość innych psów. Czyli są to psy, które potrzebują z nami bliskiego kontaktu i no, chociaż niezbyt, niezbyt dobrze znoszą samotność, to jednak przyzwyczajony dalmatyńczyk troszkę tej samotności zniesie. Jednak dalmatyńczyki należą do psów, które tego człowieka, opiekunów potrzebują w dużej ilości. Są to psy, które potrzebują naszego czasu oraz naszej uwagi. One nie lubią, kiedy nie zwracamy na nich, na nie uwagi. To psy, którym musimy poświęcić całkiem dużo czasu. I nie chodzi tu tylko o tą aktywność, ale też czas, jaki poświęcamy na zabawie, na byciu po prostu z tymi psami. To też psy, które potrafią być doskonałymi psami rodzinnymi, ale jednak tylko gdy trafią w odpowiednie ręce. Tu nie chodzi tylko o ten duży poziom aktywności, tu nie chodzi tylko o to, że potrzebują dużo kontaktu z nami, tu też chodzi o to, że to nie jest wcale taki prosty, łatwy, banalny pies, jakby mogło się wielu osobom wydawać. Dalmatyńczyk potrafi być niezależny, potrafi być Potrafi być uparty. To pies z charakterem, oczywiście niesamowicie wierny, niesamowicie oddany i pies, który gdy będzie dobrze wychowany, nie będzie sprawiał problemów, to jednak musimy pamiętać, że dalmatyńczyk może być psem rodzinnym i to świetnym, ale kiedy zapewnimy mu odpowiednie wychowanie, no i zapewnimy ten ruch i nasz kontakt, a raczej naszą bliskość. Te kontakty z najmłodszymi są bardzo fajne, jednak musimy pamiętać, że dalmatyńczyki też mają ograniczoną cierpliwość. To nie są psy, które, tak jak niektóre inne psy, są no, wręcz niebiańsko cierpliwe w stosunku do dzieci. One takie nie są, one też mają pewne granice. No i oczywiście obie strony muszą wiedzieć, jak się bawić. Więc chociaż jest to dobry towarzysz dla dzieci, to jednak nie jest to jeden z tych najlepszych psich towarzyszy. Chociaż tu jak zawsze kwestia wychowania i odpowiedniego podejścia obu stron. Wychowanie no, może się wydawać, że jest trudne. Oczywiście one są podatne na wychowanie, one są podatne na szkolenie, tylko musimy być konsekwentni i delikatni. To jednak pies, który wymaga sporej dozy delikatności, to pies, który potrzebuje konsekwencji i cierpliwości. Więc chcesz się zdecydować na dalmatyńczyka, musisz mieć te cechy. To nie jest pies ani bardzo łatwy w wychowaniu, ani bardzo trudny. Jak każdy pies ma wymagania i dalmatyńczyk ma może te wymagania, jeśli chodzi o wychowanie, troszkę większe. Ale wcale to nie oznacza, że to będzie pies trudny, czy też pies niefajny. Tak jak powiedziałem, fajnie wychowany, normalnie wychowany dalmatyńczyk, który wie, na co może sobie pozwolić, co mu wolno, czego nie wolno, będzie doskonałym psem do towarzystwa i doskonałym psem rodzinnym. Ale dalmatyńczyk, co ciekawe, może też być doskonałym psem pracującym. Głównie chodzi tu o taką pracę jak ratownictwo, jako bycie psem tropiącym, jest też świetnym psim sportowcem. I mogą zadziwić swoimi umiejętnościami wiele osób, które myśli, że dalmatyńczyk to taki pies z bajki. Tutaj trzeba powiedzieć, że to psy bardzo inteligentne, chętne do współpracy z człowiekiem, ale nie lubiące dosyć żenudy i monotonii, to do tego, jak wspomniałem, uparte. Je trzeba przekonać, zmotywować. Bez tej konsekwencji, delikatności i co najważniejsze cierpliwości, ta nauka może przynosić, a raczej nie przynosić efektów. Chociaż jeszcze raz zaznaczę, to pies naprawdę bardzo mądry i mocno nastawiony na współpracę z człowiekiem. Więc ta nauka potrafi być błyskawiczna, ten pies może być naprawdę genialnym uczniem. Jeśli chodzi o wykonywanie komend, jeśli widzi w nich sens, jeśli jest w odpowiedni sposób nauczony, że no warto wykonywać komendy, to dalmatyńczyk będzie je wykonywał z dużą chęcią i naprawdę będzie robił to w sposób błyskawiczny. Tu naprawdę porówna, porównujmy już do tego owczarka niemieckiego. No, raczej wszyscy wiemy, jaki jest owczarek niemiecki, chociaż z tym też jest problem, ale to może kiedy indziej.
Ale dalmatyńczyk jest psem o podobnym poziomie i intelektu, i możliwościach nauki. Jednak nigdy nie spodziewajmy się ślepego posłuszeństwa. Ten pies się zastanowi, on ma swoje zdanie, on jest troszkę uparty, troszkę niezależny, ale jest raczej psem posłusznym. Są to też psy bardzo wesołe i bardzo przyjacielskie. Może obca osoba przez jakiś czas będzie traktowana z dystansem, ale dalmatyńczyki szybko się zaprzyjaźniają. Jednak są to też psy, które są świetnymi stróżami. Psami, które nas ostrzegą, są czujne i do tego, co bardzo ważne, nie są zbyt hałaśliwe. To jest stróż, który reaguje tylko wtedy, kiedy trzeba, kiedy naprawdę trzeba zaszczekać, nas ostrzec, a nie tak jak na przykład wspomniany owczarek niemiecki, gdzie niektóre egzemplarze potrafią szczekać, no można powiedzieć, na każdą rzecz, jaka dzieje się w promieniu jednego kilometra, co chyba przed dwoma, trzema minutami, jak mikrofon dobrze zebrał, chyba mieliście okazję usłyszeć. Są to też psy, które dobrze dogadują się z innymi zwierzętami. Tutaj oczywiście ważna jest socjalizacja, ponieważ o ile ten pies dogaduje się z tymi zwierzętami domowymi i raczej z psami obcymi nawet nie będzie problemu, to są to jednak psy o dużej pasji, o dużym instynkcie łowieckim, ale też chęci pogoni. Trzeba na to uważać, zwłaszcza w czasie spaceru, ponieważ dalmatyńczyk jest psem, który ma mocny instynkt łowiecki, a ta chęć pogoni to nie tylko chęć pogoni na przykład za tymi dzikimi zwierzętami, ale też za innymi obiektami. Tutaj bardzo ważne jest wychowanie. Ta wspomniana socjalizacja to nie tylko zapoznawanie psa dalmatyńczyka z innymi zwierzętami, ale co ważniejsze w przypadku dalmatyńczyków, to zapoznawanie tych psów z całym światem. Dalmatyńczyk musi być obeznany, musimy z nim spacerować, pokazywać, co się wokół dzieje, tak żeby nie wyrósł z niego jakiś, no nie powiem dzik, tylko taki pies, który może się czegoś bać albo w niewłaściwy sposób reagować na wydarzenia. Nie powiedziałem, skąd pochodzi dalmatyńczyk. Najprawdopodobniej jest to region Dalmacji, czyli tereny w przybliżeniu dzisiejszej Chorwacji. Ale w osiemnastym wieku psy te stały się bardzo popularne w Anglii, a później w Stanach Zjednoczonych. Oczywiście nie wśród tych najbiedniejszych, w tych, wśród tych zwykłych ludzi, tylko wśród tych wyższych, bogatych warstw, gdzie te psy naprawdę, no, bardzo mocno się spodobały i przez jakiś czas, no długi czas, na przykład biegały koło karoc, czy nie wiem jak się to nazywało wówczas, powozów, może tak będzie bardziej prawidłowo. Później, chociaż się pojawiły samochody, to ta popularność ich nie spotykała. Po prostu modnie było mieć dalmatyńczyka. Dzisiaj ta moda na dalmatyńczyki troszkę się zmniejszyła. Wcale to nie oznacza, że są to psy które nie powinny być bardziej popularne. To doskonały pies, tylko niestety często patrzymy na niego przez pryzmat bajek i naszego wyobrażenia o tym psie. W rzeczywistości dalmatyńczyk to taki pies, którego łatwo porównać do owczarka niemieckiego. Wiemy, że owczarek niemiecki jest super inteligentny, bardzo aktywny, wymaga odpowiedniego podejścia i jest psem, który nie jest wcale taki prosty, jak się może wydawać. I tak samo powinniśmy traktować dalmatyńczyka. Włożymy troszkę pracy, troszkę czasu w wychowanie i w bycie z tym psem i w rezultacie otrzymujemy psy genialne. I czy to będzie owczarek niemiecki, czy dalmatyńczyk, będą to psy, które są świetnymi towarzyszami, psimi przyjacielami, którzy na pewno nas nie zawiodą. Dziękuję za uwagę. Zapraszam tradycyjnie na inne materiały. Opublikuj, poleć, pokaż znajomym ten czy inny materiał. Spójrz też na moje inne kanały, głównie na ten ciekawostki o zwierzętach. Wszystkie linki w opisie. Do zobaczenia i usłyszenia ponownie.